Cześć moi kochani, zapraszam Was na kolejny film A S M R na moim kanale. Dziś zobaczycie łazienkę, którą niedawno wyremontował mój mąż. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Dajcie też znać, co myślicie o tej łazience. Czy uważacie, że wyszła fajnie, <laughs> czy coś byście sami w niej zmienili. Zaczynamy ten film. Wchodząc do łazienki, pierwsze co ukazuje się naszym oczom to głośniki w suficie. A tak szczerze, słuchajcie, głośniki w suficie to jest <laughs> świetny pomysł w łazience, tym bardziej jeżeli, e, lubicie kąpać się czy brać prysznic przy muzyce. To jest mega super rozwiązanie. One są z AliExpress i jak widzicie, mamy tutaj też L E D-owe oświetlenie. Ten pasek idzie w taką elkę. W to wam nie postukam oczywiście, ale możecie zobaczyć, jak to wygląda. A teraz zejdźmy troszkę niżej. Wchodząc do łazienki, pierwsze co, zobaczcie, tu jeszcze jest niezrobiona ściana, ale tym się nie przejmujemy. Pierwsze co, to mamy po lewej stronie całą wnękę wykorzystaną na prysznic. Wchodząc pod prysznic, ukazuje nam się wnęka. Oczywiście wszystko sam robił mój mąż, <laughs> także jestem z niego mega, mega dumna. Tutaj dowiesiłam, jak widzicie, ściągaczkę do szyb i gąbkę, myjkę, tego typu rzeczy.
Ściana, którą tu widzicie, tak naprawdę zrobiona jest z płytek podłogowych. Mieliśmy nadmiar tych drewnianych płytek i postanowiliśmy wykorzystać je właśnie w łazience i zrobić ściany prysznica właśnie tymi płytkami. Jeżeli chodzi o brodzik, to jak widzicie, o tam po prysznicu <laughs> troszkę ślady zostały, musicie mi to wybaczyć. E, to jest brodzik kompozytowy, chyba tak to się nazywa. Jesteśmy z niego bardzo, bardzo, bardzo zadowoleni. A bateria, którą teraz zobaczycie, jest to stara bateria czterdziestoletnia. Chodzi mi o tą, o tą, która jest srebrna. Ta obwolutka też była srebrna, ale mój mąż przemalował na czarno. A jeżeli chodzi o, o tę słuchawkę prysznicową i o deszczownicę, to są, uwaga, uwaga, z AliExpress. Z tego co pamiętam, są z AliExpress. Niestety czarny kolor baterii ma to do siebie, że bardzo szybko zachodzi kamieniem, także to jest jedyny minus. Dajcie znać, czy macie jakieś pomysły, czym doczyszczać taką baterię na bieżąco, żeby z tym kamieniem nie było potem ogromnego problemu. Dalej ukazuje nam się mój szlafrok i przepiękny grzejnik, z którym wiąże się pewna historia. Mianowicie udało nam się taki grzejnik zakupić za dziesięć euro na licytacji na eBayu. Byliśmy z tego powodu niesamowicie zadowoleni, po czym okazało się, że przy montażu w tej górnej części było pęknięcie i przez to pęknięcie leciała woda. Niestety wszystkie podejścia mieliśmy już zrobione na ten grzejnik, więc e, trzeba było kupić identyczny, za który tym razem musieliśmy dać ponad dwieście euro. Niestety. Także tak wygląda sytuacja.
Przenosimy się na tę ścianę i jak możecie zauważyć, jest ona już w marmurowych płytkach. Te płytki pochodzą z Obi, także nie jest to nie wiadomo co, a wyglądają, no, można powiedzieć, zacnie. Wydaje mi się, że bardzo ładnie pasują również do drewna. Mają też takie dosyć ciepłe kreski w tym swoim wzorze, także wygląda to super. Tutaj zapomniałam trochę ładniej powiesić do filmu tego jednego ręcznika, albo w sumie dwóch, musicie mi wybaczyć. Sztanga, która tutaj jest, jest, można powiedzieć, z odzysku. Ona też ma czterdzieści lat i była tutaj od samego początku. Mój mąż ją przymontował, doczepił do niej jeszcze taki mały haczyk i mamy tutaj powieszone wszystkie ręczniki, również też dlatego wiszą właśnie w tym miejscu, żeby jak w razie będę nagrywać w łazience, żeby nie było ich widać w kadrze. Czy ktoś z Was zauważył, że to jest ucięty wazon? Tak, kiedyś on mi się zbił. W sumie to chyba nie mi, tylko yy, któryś kot, chyba Lili strąciła. No i koniec końców mój mąż po prostu uciął ten wazon, on był wielki yy, i stwierdziliśmy, że zostawimy go i tak jak widzicie, służy teraz tutaj za ozdobę. A tuż za nim mamy wodę z Bałtyku z mojej zielonej szkoły w szóstej klasie. Idąc dalej, widzicie ścianę zrobioną w jodełkę z drewnianych płytek. I uwaga, uwaga, to są te same płytki, co pod prysznicem. Także bardzo ładnie to się łączy. Oczywiście światło różnie na nie pada, Te pod prysznicem wyglądają tutaj trochę inaczej. Te wydają się być ciemniejsze, ale to zależy od tego, jak pada tutaj światło. Postawiliśmy na wygląd. W sumie okazało się, że ta wanna też jest wygodna, ale postawiliśmy głównie na wygląd i chcieliśmy mieć wolno stojącą wannę. Także jak widzicie, wygląda to w ten sposób. Podłoga jest znowu w tych samych płytkach. Te płytki mieliśmy w dwóch formatach, więc niektóre podłoga jest z troszeczkę grubszych, a ściana z troszeczkę węższych. Jak Wam się podoba taka wanna wolno stojąca? Uważacie, że to był dobry wybór? Myślę, że robi wrażenie. Niestety jest minus takiej wanny, a mianowicie bateria. Jak odkładacie słuchawkę, to niestety, ale no często woda <laughs> skapnie na podłogę. To jest taki jedyny minus, który zauważyłam. I zaopatrzyłam tutaj naszą ścianę w schowane półeczki. Te półeczki są kupione z AliExpress znowu albo z Temu, chyba z Temu. Także jeżeli chodzi o akcesoria, to właśnie tam nas zaopatrywałam. Z tej strony mamy okno dachowe. Ono jest, chyba tak to się mówi, okno dachowe. Ono jest z firmy Velux. A jeżeli chodzi o roletkę, to jest ona złożona z dwóch, z rolety e, takiej całkowicie przyciemniającej, no i właśnie tych plis, także mo- można sobie e, ściągnąć to do dołu i wtedy macie roletę, która również odbija światło, także w upały tutaj nie będzie gorąco. E, ona akurat nie jest z firmy Velux i też nam nie pasowała tutaj, bo okazało się, że jest do innego modelu, ale mój mąż ją przyciął i, i pasuje idealnie. Okno jest drewniane. Kibelkowe dodatki, <laughs> czyli witamy przy tronie, witamy w królestwie. Czarne dodatki pochodzą z Temu i z Action. Śmietniczek jest z Action. On jest przemalowany na czarno. No i właśnie ta szczotka też jest z Action, a to jest z Temu. No i przechodzimy do mojego królestwa, a mianowicie tej strony, od której tu weszliśmy. Tu mnie widzicie teraz, siemanko. E, jak widzicie, mamy tutaj lustro, które jest jednocześnie szafką. Na tym bardzo zależało mojemu mężowi, żeby te kosmetyki wszędzie sobie e, pochować. Chodziło o moje kosmetyki oczywiście. Dobudował również regał, na którym znajdują się perfumy. Tutaj doszły małe dekoracje i umywalki. Okazało się również, że niestety nie możemy mieć tych baterii, które kupiliśmy przed umywalkami. Także koniec końców, jak widzicie, są one po boku, ale wydaje mi się, że wygląda to równie fajnie i no jest spoko. Mamy tutaj też ogrzewanie podłogowe. Moje kosmetyczne królestwo. I królowa jeszcze kolejna całej tej łazienki, czyli wisząca szafka, którą w całości mój mąż zrobił sam. Jestem z niego niesamowicie dumna. Słuchajcie, jak ja patrzę na te rzeczy, co on tutaj powyczyniał w tej łazience, to naprawdę jestem niesamowicie dumna. I w tych dwóch szafkach po lewej kryją się moje kosmetyki, moje rzeczy, po prawej mojego męża, a w środku, uwaga, uwaga, kosz na brudne ubrania. Także świetne rozwiązanie. W Action kupiłam Takie pojemniczki na dziale szklankowym, jedzeniowym i tak dalej i włożyłam w nie patyczki. Jak na włosomaniaczkę przystało, mam troszkę kosmetyków do włosów. A jeszcze o czym nie wspomniałam, to włącznik. Mamy włącznik, którym możemy sterować jasność i ciepłotę tego ledowego paska na suficie. Zaraz Wam zademonstruję. No i tak prezentuje się łazienka w całości. Dajcie znać, <laughs> czy Wam się podoba, czy też wykorzystalibyście miejsce w taki sposób, czy jednak mielibyście inny pomysł na tę łazienkę. Jestem bardzo ciekawa, jak Wam się podoba. Piszcie w komentarzach. No jestem ciekawa, naprawdę jestem ciekawa, czy Wam się podoba, czy coś byście w niej zmienili. Mi się bardzo podoba to, że e, wykorzystaliśmy tutaj całą wnękę na prysznic. Przez to trzeba było przesunąć drzwi i są troszkę węższe, ale mamy teraz bardzo duży i bardzo wygodny prysznic. Czekam więc na Wasze komentarze pod tym filmem. Życzę Wam pięknego dnia bądź spokojnego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pamiętajcie o łapce w górze. <laughs> Pa, pa!